Mam nadzieję, że zamienisz się w księcia. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Dzisiaj mamy niedzielę. A jak niedziela, to fajnie wyjść z domu, a jak wyjść z domu, to być może do zoo. Ja jestem pięknie ubrana w outfit taki roślinno-dżunglowy, nie wiem. I zabieramy wujaszka. I zabieramy też kilka fajnych niespodzianek. Zapewne jak to już będziecie widzieć, to już będzie po wszystkim. Śledźcie to na Instagramie u mnie, bo na pewno tam będzie to na bieżąco. Możecie sobie zobaczyć. Ale dobra, nieważne. Idziemy do zoo. I mam, wujek, dla ciebie niespodziankę w zoo. Ale jeszcze się o tym nie dowiesz. Chodź, pokażę ci, co przygotowuję dla innych. Chodź. Robimy paczki niespodzianki. Zostawimy je w różnych miejscach w zoo. Razem z zaproszeniem na warsztaty z klocków Lego, które będą 24 września w zoo w Płocku. Także jeżeli chcecie je zdobyć, to tak naprawdę wejdźcie w link, który będzie na dole, bo tutaj ich nie zdobędziecie. Ale mam nadzieję, że uda się nam nagrać kogoś, kto te paczki znajdzie i oby był zadowolony. Zobaczcie, co tam będzie. Oczywiście to są wszystkie rzeczy ze sklepu cioci, także smyczki, przypinki i bryloczki i wszystkie inne różne rzeczy. Oraz napiszemy tutaj kilka miłych słówek.
No. Mamy karteczkę z napisem cześć, gratulacje, znalazłeś paczki niespodzianki z prezentami i zapraszam na warsztaty 24 września w zoo w Płocku. Wrzucamy. Dodatkowo wrzuciłam tu przypinkę, bryloczek, oczywiście ciociobletki. Leo, przestań! I to samo robimy do drugiej, tylko w drugiej wrzucimy jeszcze smycz. Taka będzie na wypasie. Mam nadzieję, że się spodoba. Ciekawe, kto ją zdobędzie.
Jesteśmy już w zoo w Płocku. Ja tutaj mam dla Was oczywiście te wszystkie prezenciki, ale no oczywiście przejdziemy sobie trochę po tym zoo, żeby zobaczyć, co tutaj ciekawego jest. I dam Wam za chwilę pierwsze podpowiedzi, gdzie znajdują się paczki ze sklepu cioci. Chodźcie. O, jaka jestem ciekawa. Jaka jestem ciekawa, piękna. Chodź, chodź, zabiorę cię. Będziesz bawić się z psem i kotem. Możemy go już zabrać. Wyglądam tak samo, jak szukam zestawów. A surykatkę możemy? Dobra, do surykatek nie włożymy paczki, no bo zabrałyby nam, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście wy ją zabrały. Także idziemy dalej.
Halo, przepraszam.
I haha.
To jest generalnie pierwszy i ostatni raz, kiedy dotykam krowy tylko dlatego, że jest z plastiku. Bo ja nie lubię krów, bo się ich boję też. Gołębie atakują. Wchodzimy do mojej ulubionej części, do herpetarium, bo tam są gady, płazy i inne takie brzydkie rzeczy. One mi się kojarzą z wujaszkiem, także chodźcie. Tutaj nie lubię.
Dlaczego?
Bo tutaj są motyle, ja się boję motyli. Mam nadzieję, że nie znajdziemy tu żadnego. Ani nie usiądzie na mnie. <laughs> Przydałby mu się pedikir.
No podobna w sumie jesteś.
Ale mam ładniejsze paznokcie. Znajdujemy się przy prawdziwej gwieździe i wizytówce płockiego zoo, przy aligatorzycy Marcie. Aligatorzycy Marcie, która ma 92 lata, więc już seniorką jest, można tak to nazwać, ale nadal bryluje tutaj na salonach i co roku w płockim zoo są obchodzone jej urodziny. Wujaszku, a wiesz, że można w płockim zoo zostać sponsorem różnych zwierząt?
Co? Tak?
No i co byś powiedział na to, żebyśmy byli sponsorem na przykład aligatorzycy Marty?
Czemu nie?
Idealnie. Idziemy załatwiać formalności i za chwilę wam opowiem dokładnie, co trzeba zrobić, żeby być takim jakby sponsorem. Mam idealny pomysł, gdzie położyć pierwszą paczkę ze sklepu cioci. Co powiecie na tam? Tam? Najbardziej obrzydliwe miejsce. Na pewno nikt jej nie weźmie. Dobra, żartowałam, ja sama tego tam nie włożę, także idziemy dalej szukać jakiegoś normalnego miejsca. <laughs> Jesteśmy przy gadach i generalnie to jest pyton, ale ja mam żart o żmii. Chcesz usłyszeć?
Tak.
No to dobrze. Idą dwie żmije i jedna pyta drugiej, ej stara, czy my jesteśmy jadowite? Tak, a czemu pytasz? Bo właśnie ugryzłam się w język. Powiedz, że śmieszne.
Śmieszne, śmieszne.
Za późno. Ej, czemu ta ryba jest do góry nogami? No ta. Zobacz, gdzie ma na dole ma ten pysk ma u góry, a na dole ma oczy.
Faktycznie.
A wiesz, gdzie jest Nemo? Tu jest. Chyba mam idealne miejsce, gdzie możemy faktycznie zostawić pierwszą paczkę ze sklepu. To jest opuszczona klatka, ale nie martwcie się, ona jest opuszczona specjalnie, bo można do niej wejść do środka i zobaczyć, jak zwierzęta z drugiej strony mają swoją przestrzeń. Tylko żeby też nie było za łatwo, to nie będzie tak ona od razu na miejscu, trzeba ją gdzieś tutaj sprytnie schować. Pierwsza paczka zostawiona, idziemy szukać miejsca dla drugiej.
Co, nikt nie bierze paczki twojej?
Czemu nikt nie chce jej wziąć?
Leży sobie tam na widoku. Ludzie wchodzą, patrzą i mówią, ciocia Lego, nie chcę.
No powiem ci, Halina, że dzisiejsza pogoda taka idealna, nie za gorąco, ale słoneczko troszeczkę podgrzewa, można się opalić. No to tak. I obiad taki też przygotowałam letni, no. No dobrze. A, korzystałaś z tego Thermomixa nowego? Tak, właśnie tak. Grażynka mi go przyniosła.
Dobra, wujaszku, z racji tego, że będziemy przyjaciółmi aligatorzycy Marty, to drugi prezent chowamy przy aligatorzycy Marcie. Znaczy to nie jest aligatorzyca Marta, to jest krokodyl. I tutaj pakujemy kolejną paczkę. Tylko znajdźcie to, proszę! Bo to jest tak w krzakach ukryte.
Nie wiem.
Cześć, Koszko. Mamo!
Naprawdę. Zostaw. To moje. Zostaw. Niedobre. Niedobre. Niepyszne. O, niepyszne, niepyszne. Moi drodzy, na piękne zakończenie dzisiejszego vlogaska wujek, ja ci teraz sznurówkę, koza. Teraz cię.
Próbuję ustawić.
Na piękne zakończenie naszego vlogaska w zoo. Zapraszam Was jeszcze raz 24 września do zoo właśnie w Płocku, gdzie będą odbywały się wyjątkowe warsztaty klockowe ze mną oczywiście, ale również będziecie mogli zwiedzić zoo w trochę inny sposób. Boże, kolejna koza za mną. Także serdecznie Was zapraszam, a ja już muszę wstać, bo się bardzo boję. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy filmik, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dzięki, buziaki, pa! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Tartawiam liście.